No hej, taki apel do młodzieży. Słuchaj, aktywności, zdrowia, dobrego samopoczucia nie robi się w miesiąc, kilka miesięcy, nawet w rok. O aktywność fizyczną i zdrowie dba się od młodzieńczych lat. Odkąd tylko możesz stanowić o sobie, jest to wszystko w twoich rękach. Bo jeżeli to zaniedbasz, to na starość będziesz bardzo schorowanym, stetryczałym człowiekiem. Niestety, nie odpuszczaj. Nawet na chwilę. A jak odpuścisz, szybko do tego wracaj. Do aktywności. Jesteś młody, to buduj bazę na lata. To niestety przychodzi systematycznie i trwa już później do końca życia. Tego nie kupisz, tego ci nikt nie da. I jak mówię, już w starszym wieku, jeżeli byłeś zasiedziały przez całe swoje życie, już dobrej aktywności niestety nie zbudujesz. Ci wszyscy, którzy starsi panowie, panie na TikTokach, Instagramach i tak dalej, którzy pokazują się jako aktywni, oni nie zrobili tego w jeden miesiąc, rok. Oni przez całe lata byli, jak to się mówi, na ty z aktywnością fizyczną. Także młody człowieku, bierz się do roboty, dbaj o swoją ogólną sprawność, a będziesz cieszył się właściwie do końca życia ze względnie dobrego zdrowia. Miłego dnia.